Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Szanowny wielki książę marszałek, lider Fryderyk, szanowny przywódca Rudolf oraz nieskończone szeregi Zjednoczonej Partii Królików sprawiły, że historia współczesnego budownictwa na wsi stała się wspaniała. Słońce narodu, genialny lider Fryderyk stworzyło dla naszego kraju ideę Fryderyka. Obejmuje ona każdą sferę życia królika, to znaczy również budownictwo i mieszkalnictwo. Tyczy się to również wsi, gdzie domy zaczęły ewoluować od takich niewielkich, często jednoizbowych i całkowicie wykonanych z drewna, do wielopomieszczeniowych, wielokondygnacyjnych i całkowicie murowanych. Do popularyzacji budownictwa nowoczesnego na wsiach przyczynił się również generał Rudolf, wybitny architekt naszego narodu, który w swoich wielkich projektach na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu dał fundament oraz inspirację budowniczym z całego państwa, aby budować inaczej. Oczywiście lepiej, to znaczy w taki sposób, jaki obecnie uznajemy za nowoczesny. Wybitny generał Rudolf w Kajzerogradzie, wielkim, niemal czteromilionowym mieście, zaprojektował liczne bloki mieszkalne. Jest to oczywiste, że takie konstrukcje wielkopowierzchniowe z wieloma mieszkaniami będą powstawać na terenie tak wielkiego miasta. Natomiast inspiracja przeniosła się również na wieś i tak zaczął powstawać na wsiach w całym Wielkim Księstwie zupełny nowy gatunek budynków, czyli tak zwane bloki wiejskie, przystosowane do rolników oraz innych mieszkańców wsi, ale mają formę typowego miejskiego bloku. Nieśmiertelne reformy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i ukochanego przywódcy Rudolfa nigdy nie mogłyby się ziścić, gdyby nie nieskończone szeregi członków Zjednoczonej Partii Królików, którzy pracując w komitetach lokalnych, działając dla lokalnych społeczności, przeprowadzają reformy w duchu idei Fryderyka, które właśnie zmieniają budownictwo wiejskie na lepsze, tworząc je wspaniałym. Wspólna działalność szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, genialnego przywódcy Rudolfa oraz Zjednoczonej Partii Królików sprawiły rozwijającą się gospodarkę i dobrą koniunkturę państwa króliczego. Jest to najważniejsza przyczyna rozwoju budownictwa wiejskiego. Powstają coraz to kolejne budynki, a wioski zamieniają się w miasteczka. Witam Państwa serdecznie. Rozrost wsi w Wielkim Księstwie Królików może wydawać się na pierwszy rzut oka bardzo chaotyczny. Jednakże jest on wbrew pozorom poukładany. Działalność genialnego architekta i urbanisty przywódcy Rudolfa daje do tego inspirację. Sama Zjednoczona Partia Królików i wspaniały przywódca Rudolf, kierując się zasadami wyznaczonymi przez genialnego lidera Fryderyka, kreują urbanistykę na wielkie arcydzieło na skalę światową, która zostanie zapamiętana na wiele lat w historii naszego państwa.
Bowiem współcześnie kolejne drogi wiejskie czy osiedla tworzące się w wsiach zmieniających się w miasteczka nie są wcale chaotyczne. Są one projektowane według dobrej siatki urbanistycznej, która pozwala na dalsze dodawanie kolejnych dróg, osiedli oraz brak korków i chaosu komunikacyjnego. Zjednoczona Partia Królików sprawia, że wieś staje się wspaniała. Dobry wieczór. Szanowny następca tronu, przywódca Rudolf, został nagrodzony koszem kwiatów od członków gabinetu rządowego. Cudowny przywódca Rudolf dobro czyni dla narodu króliczego i ten fakt został doceniony już przez wszystkie króliki, ale również przez członków gabinetu rządowego, którzy ze względu na zbliżające się wielkimi krokami czwarte urodziny genialnego przywódcy Rudolfa, które nastąpią już w piątek szesnastego stycznia, wysłali do najdroższego przywódcy i jego biura w siedzibie Zjednoczonej Partii Królików przy Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie kosz kwiatów, dokładnie róż, symboli idei Fryderyka, którą kieruje się nasz wspaniały generał Rudolf. Komunistyczna dyktatura Warszawy przeprowadziła brutalną prowokację, atakując terytorium Wielkiego Księstwa Królików z powietrza. W dniu dzisiejszym dwunastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku bestialska komunistyczna dyktatura Warszawy przeprowadziła prowokację lotniczą, bombardując pola na terenie Księstwa Kaninsiensztackiego. Bomby spadły na pole i zostały one wkrótce znalezione przez okolicznych rolników, którzy usłyszeli huk. Jak się okazało, bomba, która spadła, była niewybuchem, natomiast dwie pozostałe eksplodowały, robiąc duże dziury na terenie pól. Sam atak, jak przewiduje Ministerstwo Wojny Wielkiego Księstwa Królików, nie miał być wymierzony w żadne szczególne cele. Miał to być zwyczajny atak na pola, który miał udowodnić, że Wielkie Księstwo jest bezbronne. Jednak, jak się okazuje, jest to twierdzenie fałszywe, ponieważ już teraz Wielkie Księstwo Królików przeprowadza wielką operację dyplomatyczną, która doprowadzi do ostatecznego upadku działań prowokacyjnych komunistycznej dyktatury Warszawy, które nasilają się od sierpnia byłego roku. W sprawie bestialskiego ataku ze strony komunistycznej dyktatury Warszawy przemówił minister wojny generał Pikenhaupski.
Minister wojny naszego kraju w imieniu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka wygłosił przemówienie. Ataki ze strony komunistycznej dyktatury Warszawy te nasilają się od sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to związane również ze zwiększającym się garnizonem w ich państwie marionetkowym, bezpośrednio graniczących z Wielkim Księstwem, czyli Federacją. Ten atak jest najprawdopodobniej spowodowany wojną domową w baseniarystycznej dyktaturze Bydgoszczy i ma to odciągnąć uwagę Wielkiego Księstwa Królików od upadających sojuszników Warszawy, czyli baseniar bydgoskich, i ta prowokacja była wymierzona w pokazanie bezsilności naszego państwa. Jak się okazuje, stało się wręcz przeciwnie, bowiem komunistyczna dyktatura Warszawy stała się na tyle nieudolnym państwem, że zbombardowała zaledwie pola, a ich bomby są tak słabe, że jeszcze jedna okazała się niewybuchem. Na szczęście nikt w wyniku ataku nie ucierpiał. Natomiast w imieniu szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i Komitetu Centralnego Zjednoczonej Partii Królików mam zaszczyt poinformować cały świat, iż Wielkie Księstwo Królików nie będzie tolerowało takowych ataków i od każdego kolejnego po tym zdarzeniu będzie zrzucało, strącało samoloty warszawskie oraz każdego innego państwa, które bez specjalnej zgody naruszą przestrzeń powietrzną Wielkiego Księstwa Królików. Wielkie Księstwo nie będzie tolerowało żadnych prowokacji granicznych oraz ataków powietrznych. W Kajzerogradzkiej Szkole Partyjnej odbyło się spotkanie agitacyjne z okazji zbliżającego się święta Najjaśniejszej Gwiazdy. Już w najbliższy piątek Święto Gwiazdy, urodziny najdroższego przywódcy Rudolfa. Z tej okazji w szkole partyjnej w dzielnicy rządowej miasta stołecznego Kajzerogradu, wzniesionej według projektu genialnego przywódcy Rudolfa, odbyło się spotkanie agitacyjne. Drogie króliki, spójrzmy na te mury okazałe, spójrzmy na tę scenę sporą, spójrzmy na te przeszklenia, jak z Wersalu, a nawet piękniejsze. A to jest przecież tylko zwyczajny budynek edukacyjny, ale wzniesiony przez wybitną osobę, przez niezrównanego generała, przywódcę Rudolfa, który całymi swoimi siłami poświęca się dla nas, na co dowodem jest ten budynek. Szanowny przywódca Rudolf nocami i dniami projektował go, a następnie w ekspresowym tempie wzniósł go, dzięki czemu on teraz ma prawo istnieć, a że jest wybudowany w sposób najnowocześniejszy, istnieć będzie przez kolejne wiele wieków. Dobry wieczór. We formacji został otwarty kompleks nowoczesnych spichlerzy miejskich. W dniu dzisiejszym prezydent miasta Formacji oraz członkowie Komitetu Lokalnego Zjednoczonej Partii Królików Księstwa Formackiego dokonali otwarcia szeregu aż czterech supernowoczesnych spichlerzy dla miasta Formacji. Pamiętajmy, że Formacja jest największym portem morskim naszego państwa, przez które przewija się dużo towarów konsumpcyjnych, w tym zboża, które musi być gdzieś magazynowane. Stąd też tak nowoczesny kompleks. Jest on nowocześniejszą wersją starego, który zaledwie miał dwa budynki w gorszym stanie, wybudowane z drewna. Natomiast obecne spichlerze są w pełni murowane, z zaledwie drewnianymi dachami oraz oknami.
Wojska baseniarystyczne w Bydgoszczy przegrywają. Wojska demokratycznej opozycji walczące z siłami baseniarystycznymi w baseniarystycznej dyktaturze Bydgoszczy wygrywają. Poprzez zajęcie kolejnych centralnych dzielnic samej Bydgoszczy, wybuchu kolejnych niewielkich powstań w dalszych dzielnicach oraz w miejscowościach należących do dyktatury bydgoskiej, ale nie, nie będących już na terenie samej aglomeracji bydgoskiej, między innymi w mieście Tryszczyn, Ostromecko, Strzyżawa i w Solcu Kujawskim. Wojska baseniarystyczne bombardują przejęte przez demokratów części miasta. Przewodniczący Międzynarodowej Organizacji Pokojowej apeluje o pokój oraz zakończenie wojny domowej w baseniarystycznej dyktaturze Bydgoszczy. Rozumiem, że sytuacja w państwie bydgoskim dla wielu obywateli może być zła i jest to powód do niezadowolenia społecznego. Natomiast nie powinno być to przyczynkiem do wybuchu wojny domowej, a do zaproszenia do mediacji sił Międzynarodowej Organizacji Pokojowej oraz prośbę o interwencję z jej strony w sposób dyplomatyczny. Natomiast nie samotna walka, która jeszcze bardziej pogarsza sy- sytuację zwyczajnych obywateli. To też apeluję otwarcie do oddziałów i zarządu demokratycznej opozycji tak zwanej oraz Bydgoskiej Partii Baseniarystycznej o rozpoczęcie wspólnych mediacji z udziałem Międzynarodowej Organizacji Pokojowej. Królicze Światowe Informacje zakończone.
Dobry wieczór Państwu. Nie wiem, czy kamera jest krzywo, czy jest prosto, nie wiem, czy obraz jest dobrze ustawiony, nie wiem, czy jakość jest wystarczająca i kamera nie jest brudna. To jest naprawdę wiele problemów, ale ja je w tym momencie pominę i już przechodzę, jak się wcześniej z Państwem witałem, także już drugi raz nie muszę. Bez większego przedłużania zaczynam program i pierwszym tematem, jaki poruszę, będzie nadawanie tego programu, bo obecnie, jak Państwo z pewnością zauważyli, od zawsze, od początku tego istnienia programu, czyli od listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest to po króliczych światowych informacjach na koniec transmisji telewizji kniaziowskiej. Ja się ostatnio zastanawiałem, czy nie robić tego szybciej, bo być może pojawienie się twarzy autora na filmie będzie bardziej przyciągające. Z drugiej strony wtedy przyszła mądrość, która gdzieś tam jeszcze we mnie siedzi i powiedziała, no na pewno ktoś będzie chciał oglądać twoją twarz, no ludzie o tym marzą. Więc uznałem, że nie, jednak oglądanie królików, jakie są cudowne na początku, będzie lepsze, a to jest już takie dla ludzi, dla drogich telewidzów, dla drogich państwa, którzy mają silniejsze umysły, mocniejszą psychikę, jak to się mówi kolokwialnie, i wytrzymają całe królicze światowe informacje, te reportaże informacyjne o wspaniałych wsiach narodu króliczego, żeby na końcu jeszcze mnie usłyszeć o tym, jak ja opowiadam cokolwiek. Natomiast jeżeli Państwo chcą, abym występował na początku, jeżeli to jest jakakolwiek różnica, to proszę o pozostawienie komentarza, oczywiście ze względów zasięgowych to mówię, bo komentarze podwyższają wyświetlenia na filmach i tylko dlatego o to proszę. Przechodzę do drugiego tematu i tak jak kiedyś się naśmie- naśmiewałem, że ten program jest niemal całkowicie o pogodzie, czy jego poprzednik o nazwie Dziś w Kibelku, tylko prawdziwi fani tego kanału pamiętają program Dziś w Kibelku i nie, wcale nie był on produkowany w pomieszczeniu zwanym toaletą tudzież ubikacją, był on produkowany w studiu telewizyjnym Minecraftowym z króliczkiem. Może na ekranie teraz się pokazać, jak wyglądało to studio, ale nieważne. Proszę Państwa, bo mrozy już się ociepliły, ale jest coś o wiele ciekawszego, bo przybywa coraz więcej śniegu. Ja przynajmniej to zauważam z perspektywy mojego miasta, czyli Grudziądza oraz okolic. Tutaj spada coraz więcej śniegu. Dzisiaj rano również patrzyłem na pogodę i w najbliższą środę i czwartek ma dopadać maksymalnie przez te czterdzieści osiem godzin, przez te dwie doby, jeszcze dwadzieścia centymetrów śniegu. Jeżeli to się stanie, to będę naprawdę szczęśliwy, bo być może będą jakieś utrudnienia komunikacyjne dzięki temu, jakieś skrócenia trwania yy, obowiązków i tak dalej, więcej siedzie-, siedzenia w domu i dłuższe transmisje telewizyjne, w szczególności, że w piątek są już urodziny ukochanego przywódcy Rudolfa. Po tym imponującym temacie pogodowym przechodzę do głównych tematów dzisiejszego programu, który nie ma nazwy, bo jeszcze jej nie wymyśliłem. I jest to reklamy o A I. Proszę Państwa, nie chodzi mi o te, gdzie jest wykorzystywane A I, to zostawię sobie na inny odcinek. Chodzi mi o to, kiedy pokazuje się taki mężczyzna, albo jest on w stylu takiego typowego informatyka, każdy wie, o co chodzi, albo jest to taki męski mężczyzna, taki samiec alfa, sigma i nie chodzi mi tutaj o szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, bo to jest taka pseudo-sigma ten, co się pokazuje, bo Fryderyk to oczywiście prawdziwa sigma. I zaczyna on mówić typu: czy jesteś leniwy? Ja wiem, że jesteś, ale to nie jest twoja słabość, to jest twoja prawdziwa siła. Zapisz się na mój, na mój darmowy webinar o A I, gdzie wytłumaczę ci, jak zrobić, żeby twoje życie było lepsze. Albo, y, jeżeli jest typ informatyka, czy chcesz zarabiać od dziesięciu do trzydziestu tysięcy złotych miesięcznie, a nawet tygodniowo, nie wychodząc ze swojego domu albo mieszkając na Bali? To jeżeli chcecie, zapiszcie się na mój całkowicie darmowy webinar, dzięki któremu osiągniecie wielki sukces, tak jak ja. I mówi to osoba, której nikt nigdy nie zna, nikt nigdy o niej nie słyszał. Ja już o tym, y, o tych reklamach o A I i o webinarach z A I już kiedyś nagrywałem, ale to mnie to cały czas męczy. Tak jak wtedy apelowałem, żeby Państwo coś z tym zrobili, żeby to mnie nie męczyło te reklamy, to oni cały czas mi się wyświetlają, ludzie, pomóżcie mi, jak to zablokować bez kupowania sobie YouTube Premium. Jeszcze jest jedna rzecz, która mnie co chwilę, y, która mnie co chwilę katują i nie wiem dlaczego. Może dlatego, że mój algorytm wygląda jak algorytm typowego siedemdziesięciolatka.
Bo oglądam nagrania z telewizji z lat siedemdziesiątych albo północno-koreańską telewizję z lat osiemdziesiątych. Ale to nie, nie wchodźmy już w te szczegóły. I wychodzi mi reklama, gdzie zazwyczaj jest taka, na pewno, na pewno to może nie, i nie życzę tego Państwu. Yy, spotkaliście się z taką panią, ona występuje zawsze w tej reklamie, z takimi blond utlenionymi włosami, ustawionymi w taki sposób, że one tu lecą na bok i tu się poszerzają na końcu. I ona jest y, cała na czarno ubrana i z taką smutną grobo- i grobową, to jest słowo klucz, mówi tak. Czy chcą Państwo ubezpieczenie dla rodziny? Jest ono od czterdziestego do osiemdziesiątego roku życia i stawka za nie nie powiększy się nawet z pogarszającym się stanem zdrowia. Dzięki temu ubezpieczeniu, przepraszam, uwagę, yy, dzięki temu ubezpieczeniu Państwo będą mieli zagwarantowane koszty pogrzebu, stypy oraz wszystkiego innego, co jest potrzebne. Wystarczy się zgłosić na polisę na dwadzieścia cztery godziny po śmierci. Zrobi to pańska rodzina. Ceny są naprawdę dobre. Spotkałem się jeszcze z wersją, gdzie był mężczyzna ubrany cały na, cały na czarno, również taki starszy, z grobową miną to opowiadał. I mnie to naprawdę ciekawi, czy ktoś to kupuje, w szczególności, że to ma pełno gwiazdek, tak zwanych gwiazdek, bo te charakterystyczne znaki gwiazdek sobie co chwilę pokazują, kiedy ta pani coś wymawia i wtedy jest wyjaśnione. Ale to i to, ale to i to, ale nie do końca tak jest, ale wyjaśniamy, że to jest tak, ale to tylko skrót reklamowy i proszę Państwa, z takim przesłaniem nie słuchajmy takich głupich reklam i również z przesłaniem dla YouTube'a. Drogi YouTubie, nie katuj mnie więcej tymi reklamami oraz pozwól, aby każdą dało się pomijać natychmiast albo po pięciu sekundach. Serdecznie dziękuję Państwu za oglądanie tego programu, nie życząc Państwu tej oto pani oraz tych reklam o darmowych webinarach z A I i zapraszam za tydzień.